I wyprowadzili, słuchaj, przez taką, przez taką dziurę wyprowadzili krowy. Ja nie wiem, jak oni to <laughs> zrobili. Trzy krowy siostrą zabrały.
Pokaż, pokaż jak, jaką dziurę, no taką, to, czekaj, czy, czy ci widać, no, <laughs> no taka dziura, a krowa jaka?
Taka krowa. Znaczy taka, taka dziura, nie wiem, czy będzie widać.
<laughs>
No to te mniejsze, jak są te... Mm, yy, bo byka to nie wyprowadzą, ale, ale krowy takie...
No, no to tutaj to jest jeszcze nasz teren, tutaj trochę na szczęście mamy wody, więc ryż, ryż sobie trochę rośnie tutaj. No,
No ryż y, tam dalej widać, że już będzie zbiory, następne zbiory będą.
tak, tak, to już widać tak, tak, już widać taki jaśniejszy, te kłosy już dojrzewają. No, tutaj jeszcze, tutaj jeszcze nie, tutaj jeszcze musi zaczekać. Na szczęście mamy też kanał, tutaj woda płynie. Tutaj na prawo właśnie te, to oratorium, które wam pokazywaliście, pokazywaliśmy, więc z tej strony, no dzisiaj na razie nic się nie dzieje, bo nie jest dzień na oratorium. No i takie tutaj, takie nasze, takie nasze dzieło. No dobrze, słuchajcie, no, y, musimy się jakoś razem pokazać. Tomek jest taki gruby, że się nie mieścimy obaj w kadrze.
Tak jest.
Ale spróbujemy się jakoś przytulić. O tak. Troszeczkę tutaj z tymi drzewami bananowca z tyłu. Jakby ktoś nie wiedział. A są to, ja byłem taki głupi, że nie wiedziałem, że to jest tego. Myślałem, że banany rosną na palmie.
Hmm? Na palmie, na palmie.
No, no. No, no wiesz, jak to się mówi, nie?
Nie, bananowce.
Nie, no kiedyś to się mówiło, nie? Wskakuj na palmę, banany prostować, nie? I jak głupi przyjechałem, no, przyjechałem najpierw na Mauritius i kurna patrzę, a tu banany rosną w ogóle na innych drzewach, nie?
A jesteśmy pod mangowcem w ogóle.
No, bananowce. No, a tu jest...
Jednym z kilkunastu, który mamy, mamy, mamy tutaj, także i jedliśmy spokojnie przez trzy miesiące nasze, nasze mango.
No, widać trochę, no. No.
Mamy trzy rodzaje z tego, co pamiętam. Także mieliśmy co miesiąc jakiś inny rodzaj jedliśmy.
No to super, no.
Mangawatu na, na koniec mieliśmy.
No super. Mangawatu. No to mangawatu to są takie malutkie, takie kamyk, jak, jak, jak kamyczki takie malutkie, no.
Tak, też słodziutkie. Jak
No, dobrze, słuchajcie. To tak, poz, tak, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Staraliśmy się Wam pokazać to, co najważniejsze. Nie, nie wszystko się udało, no ale tak króciutko właśnie, żeby, żeby tutaj pokazać Wam tutaj e, misję salezjańską w Ankililoaka, niedaleko Tulearu na południowym zachodzie Madagaskaru.
Amen.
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 Jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich.
<laughs> Pozdrawiamy.
Tak. I żegnamy się.
W zwolnionym tempie.
Do, tak, do, tak, no, do następnego razu.
Do następnego.
Zobaczymy gdzie i kiedy jeszcze.